Po latach zapoznałem się z serią o Isaacu Clarke'u i muszę przyznać, że ominął mnie spory kawał giereczkowego dobra. Na szczęście tytuły nadal są niesamowicie grywalne i można z nich czerpać nieskrępowaną przyjemność. W związku z tym siłą rozpędu postanowiłem dokończyć całą trylogię i... Jesus. Dead Space trzy. Siemanko! Z tej strony Maxior i dziś opowiem wam o Dead Space trzy w wersji na Xboxa trzysta sześćdziesiąt ogrywanej przeze mnie na Xboxie Series X. Gra została wydana także na PlayStation trzy oraz P C-ty. Pierwszy Dead Space stał w rozkroku pomiędzy survival horrorem a horrorem akcji. Dwójka poszła już w bardziej dynamiczną rozgrywkę, stawiając właściwie na czystą akcję. W trójce twórcy postanowili jeszcze bardziej podkreślić ten aspekt i zrobili coś dziwnego. Isaac Clarke wreszcie ma kilka lat spokoju od walki z karykaturalnymi nekromorfami. Niestety, dręczony traumami i natrętnymi wizjami wysyłanymi przez markery, nie potrafi stworzyć zdrowej relacji z uroczą Ellie, poznaną w niezbyt romantycznych okolicznościach podczas wydarzeń poprzedniej odsłony. W związku z tym gnije sobie samotnie w kawalerce na zadupiu, rozpamiętując błędy przeszłości. Nie trwa to jednak zbyt długo, gdyż ni stąd ni zowąd jego melancholijne uniesienia przerywają panowie o smutnych minach, próbując przekonać prostego inżyniera do współpracy przy misji ratowania wszechświata i okolic przed uniknioną zgubą ze strony wspomnianych nekromorfów. Jak się okazuje, grupa sekciarska unitologów zmieniła się z kilku krzykaczy w całkiem poważną organizację separatystyczną o zasięgu galaktycznym i postanowiła zniszczyć osłony markerów na wszystkich zamieszkałych planetach, co w konsekwencji prowadzić ma do niezbyt przyjemnego końca rodzaju ludzkiego. Niewiele myśląc i niespecjalnie mając wybór, Isaac chwyta za broń i staje do heroicznego boju w obronie swego stającego na skraju wyginięcia gatunku. Fabularnie trzeci Dead Space trzyma poziom poprzedniczek i jednocześnie w kontekście całej serii pełni całkiem ważną rolę, domykając historię i nie pozostawiając nic do wolnej interpretacji. Bo dowiadujemy się o genezie markerów, o ich pierwotnej roli i mniej więcej o tym, skąd się wzięły w różnych częściach galaktyki i zaczęły masową produkcję niezbyt sympatycznych istot o dosyć agresywnym usposobieniu. Gra skupia się bardziej na rozbudowie lore całego uniwersum, przenosząc nas na ojczystą planetę wspomnianych konstruktów i zapoznając nas z ich historią. Jednocześnie jednak tracą na tym postacie, które z głównych punktów naszego zainteresowania w częściach poprzednich stają się jedynie tłem i narzędziem narracyjnym popychającym akcję do przodu.
Isaac nadal jest nieco gburowatym typem, który jednak przyjął dosyć pokrętną rolę narratora, zapewniając nam całkiem bogatą ekspozycję. Sympatyczna Ellie, która dała się poznać jako zadziorna, pyskata baba z Dead Space dwa, tutaj jest nagle cicha, wycofana i w zasadzie sprawia wrażenie funkcjonowania jako motywator dla Isaaca, by ten w ogóle miał chęć podejmowania się fachu zbawcy ludzkości. Całej opowieści nie pomaga też konstrukcja rozgrywki, bowiem twórcy postawili tutaj na grę kooperacyjną. Oczywiście nie jest to obligatoryjne i spokojnie przygody da się ukończyć solowo. Niemniej odbija się to wszystko na narracji, bowiem towarzyszący nam... Poczekajcie, momencik. A, Carver. A więc towarzyszący nam Carver. Zupełnie nie wpisuje się w wydarzenia przedstawiane na przerywnikach filmowych. Przykładowo, kiedy Isaac wyrywa się z zasadzki unitologów, ledwo uchodząc życiem, Carver, który w tym czasie pojechał na grzyby, nagle pojawia się obok, bo w sumie czemu nie? Działa to też w drugą stronę, bo grając w koopie bohaterowie przeprowadzają ze sobą całkiem sporo dialogów, które pozwalają nam lepiej poznać naszego towarzysza, jego motywację i ogólne podejście do życia. W kampanii solowej tracimy przywilej zaprzyjaźniania się z panem od grzybów i przez cały czas wydaje nam się on podłym kutasem, który po prostu teleportuje się w miejsca i robi rzeczy, by dopiero pod sam koniec działać zupełnie niespójnie ze swoim charakterem. Świadczy to niejako o scenopisarskim niechlujstwie, bo jeśli chcesz umożliwić w tytule rozgrywkę stricte solową, warto byłoby skroić pod to alternatywną narrację, żeby nie zostawiać odbiorcy w skrajnym skonfundowaniu. Niemniej nie to jest jednak największym problemem trzeciego Dead Space'a. Bo wszyscy pamiętamy, jak gęstą atmosferą witała nas pierwsza odsłona, jak nieznane zagrożenie czaiło się za każdym rogiem, a niepokojące odgłosy jeżyły włosy na głowie. I nawet pomimo tego, że gra nie potrafiła uciągnąć tego ciężaru do końca i przekształcała się w muckę, to nadal dobrze generowała poczucie zagrożenia. To samo i w dwójce, która skręciła w stronę dynamicznej akcji, ale nadal stawiała nas na przegranej pozycji względem armii piekielnych abominacji nasyłanych na nas przez marker. W związku z czym w trójce, kontynuując tradycję, strzelamy do żołnierzy zza osłon. No cóż. I strzelanie do żołnierzy, które samo w sobie godne jest Gearsów, nie stanowi problemu i też może być źródłem nieskrępowanej zabawy. Przypominam jednak, że nowatorstwo Dead Space'a wynikało nie z samej konfrontacji z oponentami, ale niejako z konieczności ograniczania ich mobilności, pozbywania się ich nadprogramowych kończyn i zachowania odpowiedniego balansu pomiędzy nomen omen chirurgiczną precyzją przeprowadzanych amputacji, a sprawnym unikaniem śmiercionośnych razów naszych obmierzłych adwersarzy. Trójka to wszystko wyrzuca do kosza, mówiąc nam wal headshoty żołdakom pożyczonym z Battlefielda.
Dodatkowo wpłynęło to na spieprzenie sterowania, bo pod prawą gałką znalazło się zupełnie niepotrzebne do tej pory kucnięcie. W związku z tym pod jednym klawiszem mamy i wyznaczanie trasy, i wspomniany słowiański gest, z tym, że aby wykonać ten drugi, musimy gałkę kliknąć, a przy tym pierwszym przytrzymać. Skutkuje to tym, że często chcąc spojrzeć na wyznaczany nam przez misję kierunek, zaczynamy ochoczo teabagować wyimaginowanego poległego oponenta. Aspekt survivalowy w ogóle został zapomniany i gra kompletnie odcina się od tegoż dziedzictwa. Zarządzanie ekwipunkiem bowiem sprowadzone jest de facto do kosmetyki, bo z jednej strony mamy od samego początku dostępną dosyć sporą jego połać, którą z czasem powiększamy jedynie minimalnie, z drugiej natomiast ilość gromadzonych w nim przedmiotów została drastycznie ograniczona. Przede wszystkim wpłynęło na to wprowadzenie jednego, uniwersalnego rodzaju amunicji, na której brak raczej nigdy w trakcie całej rozgrywki nie będziemy narzekać. I okej, daje nam to pewną swobodę, dzięki której nie gromadzimy nabojów do broni, której nie mamy zamiaru używać, ale przecież jednym z fundamentów survivalowych produkcji jest właśnie gospodarowanie dostępnymi zasobami, w tym i powierzchnią ładunkową, które tutaj zasadniczo nie istnieje. Z tym też wiąże się i kolejna nowość, czyli crafting, który poszedł w bardzo dziwną stronę. Bo teraz w zasadzie nie zbieramy predefiniowanych broni znanych nam z poprzedniczek, ale sami musimy sobie takowe upitolić z kija, gumy do żucia i srebrnej taśmy. Tym samym dostajemy nieopisaną swobodę w personalizowaniu arsenału i możemy popuścić wodze fantazji, tworząc, dajmy na to, miotacz ognia wypluwający dodatkowo ostre tarcze okraszone ładunkami stazy. Tylko w zasadzie, na co to komu? Może to tylko moja drobna animozja wynikająca z odstręczenia od skrojonej pod masowego odbiorcę rozgrywki, ale jednak oręże w całości zaprojektowane przez twórców miało swój charakter i było w pewien sposób ikoniczne dla samej serii. I oddając sprawiedliwość, możemy znaleźć plany znanych nam pukawek, które jednak zostały mocno osłabione i co więcej pozbawione alternatywnego trybu ognia, zastąpionego przez dodatkowy emiter pocisków dowolnego wyboru. Tym samym niezwykle skuteczny w dwóch poprzednich częściach pistolet liniowy jest tutaj praktycznie bezużyteczny, ustępując pola najprostszym, ordynarnym karabinom i shotgunom. Jeszcze a propos craftingu, to wiąże się z tym oczywiście zbieranie śmiecia manifestowanego przez kompletnie nieistotne piktogramy. Te wszystkie półprzewodniki można by spokojnie zastąpić workami nawozu, trąbkami i bitą śmietaną i nikomu by to różnicy nie robiło, bo po prostu mechanicznie łazisz, zbierasz szrot i podbijasz cyferki. Dodatkowo po drodze znajdujemy robociki, które za nas wyruszają na łowy w poszukiwaniu tych złomiarskich rarytasów i grzecznie przynoszą nam to do pełniących rolę mikrohubów stołów warsztatowych. Ciekawostką w tym kontekście jest też to, że musimy się dodatkowo spieszyć, pozyskując barachło strucheł naszych adwersarzy, albowiem te potrafią w zupełnie losowy sposób znikać z planszy, zabierając ze sobą w zaświaty cenne surowce. I gra składa się z takich kompletnie od czapy wrzuconych pomysłów, jakby twórcy zrobili ankietę wśród przypadkowych ludzi na rynku w Krakowie i pytali, co powinno znaleźć się w grze.
I tak też zderzyły się koncepcje fanów Mahjonga, Call of Duty i Wii Sports. Bo tempo akcji mamy podkręcone do granic możliwości, jednocześnie pozostały znane z poprzedniczki skoki poziomu trudności, czy pojawiający się za plecami przeciwnicy, którzy tym razem mają usprawiedliwienie, bo przecież wyłażą spod śniegu. Na znaczeniu straciła kineza, która też została mocno osłabiona, i ciskanie ostrymi przedmiotami w przeciwników zasadniczo mija się z celem. Co zmienia się w końcówce gry, kiedy dostajemy specjalne strefy wzmacniające nasze umiejętności i pozwalające nam rozrywać nacierających oponentów, co jest pomysłem świetnym, jednak słabo eksploatowanym, biorąc pod uwagę jego rozrywkowy potencjał. Podkręcając tempo, zrezygnowano też z punktów zapisu, które wcześniej były miejscami wytchnienia pomiędzy arenami starć, sprowadzając wszystko do błyskawicznego autosave'a w tle. Ale najlepszym możliwym pomysłem było wprowadzenie komend głosowych obsługiwanych przez Kinecta. Bo pierwszą rzeczą, o której pomyślałbym, kiedy ktoś by mnie zapytał, czego brakuje mi w Dead Space, byłaby możliwość pokrzyczenia do telewizora celem otwarcia drzwi. Bo właśnie do tego to się sprowadza. Wydajesz głosowe komendy do otwarcia ekwipunku, celu misji czy rzeczonych drzwi, czyli do tych wszystkich czynności, które wykonujesz, wciskając jeden przycisk na padzie. Na szczęście nie mam Kinecta, więc nie odczułem tego komfortu, który zapewnia krzyczenie na drzwi. Anyway, Dead Space trzy mimo wszystko nie jest taką złą grą. Bo sama konstrukcja rozgrywki się broni i jest w stanie zadowolić fanów szybkiej, niczym nieskrępowanej akcji. Jednocześnie gra pilnuje, by kapryśny odbiorca zbyt szybko się nie znudził, serwując nam częstą zmianę otoczenia, czy nawet eksperymentując z samą formułą, czy skręcając w stronę nieliniowości. W pierwszej połowie gry znajdujemy się na orbicie planety i podróżujemy pomiędzy szczątkami statków i stacji kosmicznych, rozkoszując się eskapadami w nieważkości i poznając historię upadku całej obecnej w polu grawitacyjnym flotylli. W drugiej natomiast lądujemy już na samej powierzchni wspomnianego ciała niebieskiego, której to aura zdaje się być dosyć niekorzystna, obfitując w opady śniegu, zawieje i zamiecie, okraszone skrajnie niską temperaturą. Jednocześnie wszystkie scenerie potrafią wyglądać nad wyraz obłędnie, zachęcając do zatrzymania się i podziwiania w zadumie. Dodatkowo dostaliśmy też całe naręcze zadań pobocznych, które nie są tylko prostymi misjami eksterminacyjnymi grupy potworów, ale prezentują nam całkiem zgrabne historie, nieźle wpisujące się w całość uniwersum. Jednocześnie te wszystkie dodatkowe zadania dużo więcej mają w sobie z horrorowego klimatu dwóch pierwszych Dead Space'ów niż cała główna kampania.
I patrząc na to szerzej, kiedy już pierwsza irytacja zabiciem marki minie i kiedy mentalnie odetniemy się od pohańbienia spuścizny wybornej do tej pory serii, okazuje się, że gra się w tę grę całkiem przyjemnie. Starcia z przeciwnikami są wymagające i potrafią sprawić sporo zabawy, a potężne zapasy amunicji rekompensują nam ograniczenie liczby noszonych przy sobie broni do dwóch egzemplarzy. Jednocześnie zagadki nadal są przyjemnym urozmaiceniem, niespecjalnie wytężając umysł, jednak sympatycznie romansując z nadal niezłą fizyką obecną w grze. I koniec końców, gdyby odciąć tę grę od serii Dead Space, nadać jej zupełnie inny tytuł i historię, to byłaby taką nawet całkiem niezłą horrorową strzelanką. A tak to jest bardzo kiepskim Dead Space'em. I to tyle, jeśli chodzi o Dead Space trzy. Nie jest to gra tragiczna i od biedy można zagrać, jeśli jako fani chcecie uzupełnić swoją wiedzę na temat lore uniwersum i dalszych losów Isaaca Clarke'a. Musicie się jednak przygotować na to, że nie jest to Dead Space, jakiego pokochaliście. I tą niezbyt romantyczną myślą kończę. Cześć.